Kto opowiada takie rzeczy?
I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka L'Hiver Edition.
Przecież
W poprzednim odcinku zrobiliśmy pierwsze zadanie pierwszego z mistrzów, którzy urzędują w mieście, czyli Matea.
I pracuje niemal przez cały dzień. Zawsze to powtarzałam.
Musieliśmy zdobyć pieniądze od siostrzenicy stolarza Torbena.
On po prostu za dużo gada. Zawsze to powtarzałam.
No i zrobiliśmy do jego to zadanie. No i teraz robimy zadanie dla Bospera.
Przecież
Mianowicie musimy zdobyć 6 wilczych skór.
naprawdę sama widziałam.
Żeby to zrobić, pójdziemy na polowanie z pewnym myśliwym.
Niczego jej
No i też wydaliśmy pewną handlarkę do więzienia, ponieważ rzekomo handlowała z najemnikami. Zrobiliśmy to, żeby Kanter po prostu się nas nie czepiał, bo nam już groził. Dobra, mamy tutaj Bartoka, z nim porozmawiamy, z nim też pójdziemy na polowanie. Mam złoto, więc jest dobrze, nauczyłem się też tych umiejętności. Weźmiemy sobie piwo, bo jest za darmo. I tutaj właśnie widzę też jakieś budynki mamy. Co tutaj jest? Czy tutaj jest coś ciekawego? Całkiem ładnie to wygląda, przyznam szczerze. To jest tylko dekoracja, nie mogę tego wziąć. Kuchnia.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Tylko nie wiem, co to jest za budynek właściwie.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy.
W związku z zaistniałą sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa Co więcej, zabrania się wszelkich kontaktów ze zbuntowanymi wieśniakami.
No, ktoś tu musi mieszkać po prostu. Koło sali, koło szubienicy. Świetne miejsce do mieszkania. Polecam 2 na 10. No dobra, nie ma tu nic ciekawego. Zobaczmy ten drugi budynek. Jakaś kolejna chyba chałupa. Do piwnicy nawet zejść nie mogę. Piwnicy nie macie, lol. Wszystko atrapa oczywiście. Te doniczki też fajnie wyglądają. Jedyną rzeczą, którą mogę wziąć stąd, jest miotła. Niestety. No mimo, że jest tutaj dużo obiektów, jak te doniczki albo talerze, kubki, dzbany i tak dalej, no to niestety nic z tego nie mogę wziąć.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
No ale trudno.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Liczy się to, że przynajmniej tych obiektów jest trochę tutaj. No dobra, w takim razie już przeszukaliśmy to.
We wszystkich miastach i regionach królestwa Wprowadzony stan wojenny.
Tak tylko zobaczyłem sobie, czy tutaj coś ciekawego jest, ale nie ma nic ciekawego.
Sędziowie cywilni zostają pozbawieni swych praw, a ich obowiązki przejmują królewscy paladyni.
Więc porozmawiamy z Bartokiem. No i będzie mi teraz pierdzielił ten cały Herold.
Każdy, kto popełni przestępstwo lub sprzeciwi się królewskiej straży, podlega surowej karze.
Co słychać?
Nie jesteś stąd, co?
Egzekucją tego prawa zajmie się wielmożny lord André.
Nieważne, ja też nie.
Gdzie się wcześniej kręciłeś?
Każdy mieszkaniec Khorinis, który popełnił jakiekolwiek wykroczenie, ma obowiązek zgłosić się natychmiast do lorda André.
W lasach polowałem na wilki i ścierwojady razem z innymi myśliwymi. Ale rzuciłem to. Czasy zrobiły się niebezpieczne. Kręci się tam sporo podejrzanych typów.
No, w końcu skończył swoje przemówienie.
Gdzie mogę znaleźć innych myśliwych?
Mieliśmy obóz niedaleko tawerny, w połowie drogi do gospodarstwa Onara. Ale nie wiem, czy ktoś jeszcze tam został. Do niedawna obaj przebywaliśmy w mieście. Mój przyjaciel Trokar jest bardzo dobrym myśliwym.
No właśnie, co z tym Trokarem?
Gdzie on teraz przebywa?
To dziwna historia. Kilka dni temu siedzieliśmy w knajpie Koragona i gadaliśmy o łowach. Nie pytaj mnie, co się dokładnie stało. Byłem nieźle wstawiony. Pamiętam tylko, że Trokar wspomniał coś o zakupie bagiennego ziela. Nigdy nie wrócił.
No to jest właśnie podejrzane.
Gdzie miał kupić to ziele?
Chyba gdzieś w porcie.
Tylko po co mu to ziele było?
Nie próbowałeś go szukać?
Nie, powiadomiłem tylko straż. Jej funkcjonariusze nie zdołali go odnaleźć. Mam nadzieję, że nie zaatakował go wilk lub nie stało się coś jeszcze gorszego. Myśl, że podczas polowania mógłbym natknąć się na jego zimne truchło, przepełnia mnie strachem. Ten obraz nigdy chyba nie zniknie z mej pamięci.
Powiem wam taką ciekawostkę, albo też spoiler z Returninga. Otóż ciało Trokara znajdziemy w lesie niedaleko farmy Akila. No i tam właśnie on został chyba zabity przez orków, z tego co pamiętam. I możemy powiedzieć Bartokowi, że on zginął. No ale w zwykłym Gothicu dwójce niestety Trokara nie ma. Tylko po prostu jest wspomniany.
Czemu nie pójdziemy na polowanie razem?
We dwóch jest bezpieczniej, to prawda. A więc znasz się trochę na polowaniu. To znaczy, umiesz zdejmować skórę ze zwierzęcia?
Tak.
Dobra, ale chcę zobaczyć 50 sztuk złota. Za to będziesz mógł zatrzymać skóry i sprzedać je Bosperowi. Uczciwy układ, no nie?
No tak, uczciwy masz.
Proszę bardzo.
Bosper mówił, że kiedyś dla niego pracowałeś.
To prawda, ale jego interesują tylko te cholerne skóry. Mówiłem mu, jak się tam zrobiło niebezpiecznie. Nie zwrócił na to uwagi. No cóż, przynajmniej dobrze zapłacił, nie mogę narzekać.
Możesz mi coś o nim powiedzieć?
<laughs> Ostatnio ktoś ukradł Bosperowi jeden z jego łuków w biały dzień. Jakiś facet po prostu wszedł do jego sklepu, wziął łuk i wyszedł. Złodzieje są coraz bardziej bezczelni.
Może...
Mogę ci
Okej, idziemy.
Chodźmy na polowanie.
W porządku, idź za mną. Za południową bramą zaczyna się las. Tam znajdziemy dużo zwierząt. Pewnie więcej niż byśmy chcieli.
Podoba mi się całkiem to, jak przerobili skórzany pancerz.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Teraz mamy tutaj jakiś w ogóle kaptur futrzany, jakieś noże czy sztylety przy pasie.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena. A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
Jeszcze mamy miksturę leczniczą, tutaj właśnie widzicie. Takie szczegóły jak najbardziej mi się podobają w modyfikacjach. Lub też teksturpakach.
Nie może tak dalej być.
Cieszy oko.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Taki drobny szczegół.
Trudno mi w to uwierzyć.
Dobra, idziemy z Bartokiem sobie. Mam nadzieję, że jakoś z tymi wilkami sobie poradzimy. Bo ja jeszcze zamierzam zapolować nie tylko na wilki. Zamierzam też zapolować na nieco większą zwierzynę. O! Krwiopijca wygląda już jak z Gothica 1.
Niczego tu nie znajdę.
Poza tym zdecydowałem, że będę teraz pakował w broń dwuręczną. Ogólnie w tej serii. Ponieważ rzadko kiedy, jak grałem w Gothica, pakowałem właśnie w broń dwuręczną.
Znowu jedna z tych głupich bestii. No, koniec z tobą, bestio.
Oj, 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 oj. To nie był zbyt najlepszy pomysł jednak. Niestety nie mam zbyt najlepszego pancerza.
Ode mnie nikt się tego
Mam tylko głupi strój obywatela. No cóż. Trudno. Mam łuk za to. A nie mam strzał. Cholera jasna, jeszcze urządlił mnie kutafon. Dobra, mam nadzieję, że zabijesz te wilki. O, grzybki mamy i tam są zębacze, tam lepiej nie iść. Zębacze za miastem już. Niebezpiecznie jest wokół tego miasta. Sama dzika zwierzyna. Dobra, zabij te wilki. Mam nadzieję, że ci się uda.
Nie no, ja naprawdę nie mogę mu pomóc, ponieważ ten wilk ma mnie na hita chyba. Dosłownie. Ja mam nadzieję, że jakoś sobie poradzisz, Bartok. Bez mojej pomocy. Tak, poradził sobie faktycznie! <laughs> Wiedziałem, że to tak się skończy. No on jest słaby niestety. Za to ma miecz, znaczy maczetę ma całkiem fajną. Może w sumie nie tyle co on jest słaby, tylko po prostu tych wilków jest to za dużo. Dobra, ostatni raz spróbuję jakoś coś poradzić, ale nie mam pojęcia, co tutaj wykombinować. Zawsze mi się udawało jakoś pokonać te wilki razem z nim. Może użyję kuli ognia w sumie. A to jednak nie był dobry pomysł. Dobra, wiecie co, ja tutaj przerwę nagrywanie i widzimy się, jak już ubiję te wilki cholerne. Więc widzimy się za chwilę. Okej, jakieś tu postępy mamy, ponieważ udało mu się parę wilków zabić. Dawaj, dawaj go. I tego jeszcze. Dawaj. Dobrze.
No, koniec z tobą, bestio!
Zbieram skóry teraz, chyba akurat będę miał ich odpowiednią ilość. Tak, mam już odpowiednią ilość. To udało nam się jakimś cudem zabić te wilki, ale naprawdę było ciężko. No to teraz mam dla ciebie, Bartok, jeszcze lepsze zadanie. Otóż chciałbym, żebyś zabił nieco grubszą zwierzynę. Tylko nie wiem, czy ci się uda, ale potrzebuję tego. Zdecydowanie.
No i jak myślisz, powinniśmy iść dalej w las, czy nie?
Spróbujmy iść dalej.
Chodźmy dalej.
W porządku. Miejmy nadzieję, że jakoś to będzie.
No, cholera, czekaj, czekaj, może ja dam ci miksturę. O właśnie, mamy tu cienia stwora. I ja bym chciał tego cienia stwora ubić. Tylko że będzie ciężko niestety.
To mamy polowanie niezłe.
No i...
Tak, tak. Weź jakoś zabij tego cieniostwora, błagam cię.
No, koniec z tobą.
Jest! Udało się nam zabić cieniostwora. Wow, dumny jestem z siebie normalnie. W końcu łyknąłeś miksturę leczniczą. W końcu. Brawo dla ciebie. No i tu mamy jeszcze od cholery krwiopijców przy okazji. On sobie powinien poradzić z nimi. Bo są słabe. Ale to nie koniec naszych problemów. Bo jest tu coś jeszcze, co bym chciał upolować. Mianowicie zaraz właśnie ten przyjemniaczek powinien tu być. No gdzie... O, jesteś! Właśnie, mamy orka!
No, koniec z tobą, bez...
Okej. No to polowanie jest jak najbardziej udane. Udało nam się wszystko wytłuc. Mamy skóry, mamy broń orka, na której mi też bardzo zależało, ponieważ Harad będzie właśnie potrzebował tej broni. No i wszystko jest git. Bartok żyje.
Dość tego, wracam do miasta. Tutaj jest zbyt niebezpiecznie jak dla mnie, nawet we dwóch. Ork zaraz za miastem, jasna cholera. No to na razie. Możesz sprzedać te skóry Bosperowi.
No tak też zrobię właśnie. Nie ma sensu iść dalej, ponieważ tam jest już tylko gorzej. Mamy kolejne tam potwory i tak dalej. Tutaj na przykład mamy czarne gobliny, tam są bandyci, więc lepiej tam nie iść. Jak na razie przynajmniej. Zdobyliśmy to, co chcieliśmy, niedługo poziom będziemy mieli. Więc pójdziemy sobie do Bospera i damy mu skóry. <clears throat> Zdobędziemy jego zgodę. I został nam już tylko Torben i Harad. No i Konstantino. Ale z nimi to już jest o wiele prościej. Tutaj właśnie najciężej było z Bosperem i z Haradem, żeby ich zgodę uzyskać. Teraz jest już tylko prościej.
Ja już zdecydowałem, że będę grał raczej najemnikiem. Walczącym bronią dwuręczną.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Dobra, idziemy do Bospera.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Dajemy mu skóry.
Mówią to i owo.
Co do tych wilczych futer, mam je.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Proszę.
Wspaniale! Wiedziałem, że nadajesz się do tej pracy. A oto zapłata, tak jak obiecywałem. I co? Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach? Albo napełnianie małych buteleczek w zakurzonej komnacie?
Wolę jednak kowalstwo.
Czy zgodzisz się, żebym zawarł umowę z innym mistrzem?
A, miałem nadzieję, że będziesz pracował dla mnie. Ale skoro tego chcesz...
Czy to znaczy, że mnie poprzesz?
Nie wiem, czy
Jeśli pozostali mistrzowie nie zaprotestują, tak. Ale na pewno byłbyś dobrym myśliwym.
No, dzięki za komplement. Czy ja mu mogę coś sprzedać?
znowu masz.
Może nie. Idziemy teraz do Harada.
Musiały pojawić się problemy.
Albo właściwie do Torbena. Pogadajmy z Torbenem. Weźmiemy od niego jego zadanie.
Mam swoje zdanie na ten temat. A, nowa twarz. Nie jesteś z Khorinis, prawda? Czasy nie są dobre dla podróżników. Wszędzie bandyci, nie ma pracy, a teraz jeszcze chłopi się buntują. Jakie wiatry cię tu przywiały?
Roboty szukam.
Ode mnie tego nie dostał.
Co wiesz o paladynach?
Niewiele. Przybyli z kontynentu na statku 2 tygodnie temu. Od tego czasu przebywają w górnym mieście. Nikt dokładnie nie wie, dlaczego tu przybyli. Wielu lęka się ataku ze strony orków. Wydaje mi się jednak, że przybyli, aby stłumić powstanie farmerów. Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
No, nie do końca.
Co wiesz o tym chłopskim buncie?
Chodzą pogłoski, że ziemianin Onar wynajął najemników, aby chronili go przed wojskami króla. Miał już pewnie dość oddawania swoich plonów i trzody paladynom i straży miejskiej. Skutkiem tego w mieście rosną ceny żywności. Gospodarstwo Onara leży na wschód stąd. Nie wiemy, czy toczą się tam jakieś walki. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, porozmawiaj z kupcami na targowisku. Podróżują po wyspie więcej ode mnie.
No, tak też zrobimy.
Szukam pracy.
Wiesz cokolwiek na temat stolarki?
Nope.
Jedyne, co potrafię zrobić z drewnem, to rozpalić ogień.
A wiesz coś o ślusarce?
No cóż.
Wybacz, ale nie będę miał z ciebie pożytku, jeśli nic nie wiesz o moim rzemiośle. I nie mam pieniędzy, żeby zapłacić czeladnikowi.
No to co muszę zrobić, żeby twoją zgodę uzyskać? O.
Miałeś kiedyś czeladnika?
Owszem, i to całkiem niedawno.
Co się stało?
Nazywa się Elwrich i jest moim siostrzeńcem. Dobrze pracował, ale nagle przestał się pojawiać.
Cóż się z nim stało?
Gdzie on jest teraz?
A skąd ja mam wiedzieć? Cały czas kręcił się przy tym plugawym burdelu w porcie. Nie zdziwiłbym się, gdyby w tej chwili zabawiał się tam z jedną z panienek.
<laughs>
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Jak dawno już go nie widziałeś?
Pewnie ze 2 tygodnie.
Kawał czasu.
Straż została o tym powiadomiona?
Jasne. Mieli go złapać i zadbać, żeby ruszył tyłek i zaczął znowu pojawiać się w pracy. Już tego żałuję. A zresztą niech robi co chce. Wcześniej czy później zorientuje się, że w Khorinis bez uczciwego zajęcia trudno o cokolwiek.
Czyżby?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
A więc wiesz sporo o ślusarstwie.
Czymże byłaby piękna skrzynia bez dobrego zamka? Sam wyrabiam zamki. Dzięki temu mogę mieć pewność, że nie na darmo zrobiłem mocne skrzynie. Źle wykonany zamek można z łatwością zniszczyć, a w Khorinis jest mnóstwo złodziei, szczególnie ostatnio.
Możesz mnie nauczyć, jak otwierać zamki?
Spłaciłeś dług Grity u Matea. Wygląda na to, że porządny z ciebie człowiek. Nauczę cię tego, co chcesz wiedzieć. Jednak nie mogę zrobić tego za darmo. Jestem zadłużony po uszy i potrzebne mi są pieniądze.
Ile sobie liczysz?
200 sztuk złota.
W returningu, jeśli chciałem się nauczyć otwierania zamków u niego, to nawet jak spłaciłem ten dług u Grity, znaczy u Matea, to i tak nie chciał mnie uczyć. Ponieważ jakoś mi nie ufał.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Powiedział, że mogę być jedną z szumowin i tak dalej. Nie wiem w sumie, co trzeba było zrobić, żeby się u niego uczyć. Może musiałem mieć ileś tam punktów Innosa. Nie mam pojęcia.
Dobrze. Oto 200 sztuk złota.
Te pieniądze naprawdę mi pomogą. Możemy zacząć, gdy tylko będziesz gotów.
A co jeśli chciałbym zostać czeladnikiem u jednego z pozostałych mistrzów?
Dobrze, dam ci moją zgodę. Ale najpierw postaraj się otrzymać błogosławieństwo bogów. Powiedz, czy jesteś człowiekiem wierzącym?
Tak, jestem pokornym sługą, mistrzu Torbenie.
Potem idź do Watrasa, kapłana Adanosa i poproś go o błogosławieństwo. On ci powie, gdzie znajdziesz kapłana Innosa. On też niech cię pobłogosławi. Kiedy już otrzymasz błogosławieństwo bogów, zagłosuję na ciebie.
O, idzie Daron. Akurat właśnie. Porozmawiajmy z nim w takim razie. Tylko że on będzie chciał pieniędzy ode mnie, jak zawsze. Jak to Duchowni.
Chwila!
Co mogę dla ciebie zrobić? Szukasz duchowego wsparcia? Pragniesz skierować modlitwę do Innosa? Czy też chcesz złożyć niewielką ofiarę w złocie dla naszego kościoła?
Niewielką.
Skąd pochodzisz?
Pochodzę z klasztoru magów, leżącego w górach. Przyjmujemy w swoje szeregi każdego, kto ma czyste serce i jest gotów poświęcić życie służbie wszechpotężnemu Innosowi.
No, do magów ognia też można dołączyć.
Co robisz w mieście?
Prowadzę dyskusje z paladynami i wspieram obywateli radą i dobrym słowem. Szczególnie w dzisiejszych czasach naszym obowiązkiem jest pomagać słabszym.
No tak, jak najbardziej, a poza tym on ma twarz kruka. W returningu daj mu inną twarz, żeby nie było podobieństwa z krukiem.
Powiedz mi coś więcej na temat klasztoru.
Nauczamy wszystkich dziedzin magii. Jednak sztuka magów ognia to coś więcej. Znamy się również na alchemii. Potrafimy tworzyć potężne runy. No i jesteśmy producentami doskonałego wina.
Wino. Najlepsze co może być.
Opowiedz mi o Innosie.
Innos, nasz wszechpotężny władca, jest światłem i ogniem. Dał ludziom magię i prawo, aby byli jego narzędziami. Działamy w jego imieniu. Wymierzamy sprawiedliwość zgodnie z jego wolą i głosimy jego nauki.
Strasznie pobożni jesteście.
Muszę porozmawiać z paladynami. Czy pomożesz mi skontaktować się z nimi?
Musisz dostać się do górnego miasta. Jednak wstęp do niego zarezerwowany jest dla obywateli i straży miejskiej.
Nie tylko.
No i oczywiście dla nas, magów ognia.
Jak mogę zostać magiem ognia?
Musisz wstąpić do naszego zakonu jako nowicjusz. Niewykluczone, że po jakimś czasie zostaniesz przyjęty do kręgu magów. Jednak ścieżka prowadząca do tego celu jest długa, kręta i pełna wybojów.
No, zdecydowanie. <clears throat>
Przyszedłem po błogosławieństwo.
To dobrze, to bardzo dobrze. Z pewnością zechcesz zasilić święty kościół Innosa jakąś skromną sumką.
Ależ oczywiście.
Właściwie to potrzebuję twojego błogosławieństwa, żeby zostać czeladnikiem w dolnej części miasta.
Ależ, synu, bez skromnej ofiary nie będę cię mógł pobłogosławić.
No właśnie.
Jak inaczej mógłbym się upewnić co do twoich dobrych intencji wobec Najświętszego Kościoła Innosa?
Weź. No właśnie, słuchaj się go, on dobrze mówi.
Trzeba przecież pieniądze mu dać.
Ile wynosi przeciętna ofiara?
To zależy od twojego stanu majątkowego.
Bo inaczej nie pokażemy, jacy dobrzy jesteśmy.
Zobaczmy, ile przyniosłeś.
O Boże, Valentino chyba tam idzie.
Masz ponad 100 sztuk złota. Nasz pan powiada, dzielcie się, jeśli macie czym. Kościół przyjmuje twoją jakże hojną ofiarę. Błogosławię cię w imieniu Innosa, albowiem on jest światłem i sprawiedliwością.
No dobra, dostaliśmy błogosławieństwo od niego, teraz pójdziemy do Watrasa, ale to już w następnym odcinku, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Żegna się z wami Paladyn88, dzięki za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do kolejnych odcinków, no i trzymajcie się, cześć!
Nie trzeba mi więcej kłopotów.